Zapraszam do obejrzenia fragmentów filmu telewizyjnego Droga. W tym filmie wystąpił Wiesław Gołas.
Absolutnie.
Jeden z odcinków ma miejsce w Bieszczadach. Kierowcy bazy transportowej udają się do Sanoka po odbiór nowych autosanów. Mowa jest o Miejskim Przedsiębiorstwie Komunikacyjnym, ale autobusy, które zostały odebrane w Sanoku, no nie są to wersje miejskie, lecz wersje podmiejskie. Film powstał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, a premierę miał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym. Wiesław Gołas opowiadał, że sam nigdy nie miał prawa jazdy, a w filmie musiał być kierowcą ciężarówki, no i również autobusu.
Para, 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 pa, pa. Para, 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 pa, pa.
Skupiłem się głównie na pokazaniu autobusów. No myślę, że w filmie fabularnym bardzo fajnie zdokumentowane. Odcinek ma wątki kryminalne. Główny bohater, Marian Szyguła, uwikłany jest w intrygę, ale wszystko dobrze się kończy.